No, udało mi się zdobyć pierwotny tekst przemówienia premiera Kaczyńskiego, napisanego przez niego samego na niedzielną konwencję PiS. Jak zawodowi pisacze przemówień PiSu zobaczyli, co premier stworzył, to jeden popełnił harakiri na pluszowym misiu, drugi oddał się do dyspozycji żony, a trzeci poszedł zdać butelki, a pozostałych 97 wzięło się do roboty, której efekty usłyszeliśmy. Oryginalny tekst ekspoza na konwencję Przyszłość, Rozwój, Sukces był krótki i brzmiał tak. A witajcie. Nasza konwencja odbywa się pod hasłem Przyszłaś, rozbierz seks. Czy jakoś tak, nieważne. Ważne, że przystępujemy płynnie do budowy drugiego etapu czwartej Rzeczypospolitej, bo pierwszy etap nam nie wyszedł. Nie z naszej winy, a przez nich, tego opalonego buraka i nacjonalistyczną tykę. A ja chciałem wyeliminować z życia te mechanizmy, które w sposób, wymieniam w kolejności alfabetycznej, destrukcyjny, groźny, krzywdzący, niedobry, niezdrowy, obciążający, patologiczny, szkodliwy, aha, i nawet znalazłem coś na ży, żenujący, godzą w polską, znów wymieniam w kolejności alfabetycznej, demokrację, interesy, perspektywy, praworządność, przyszłość, przeszłość, teraźniejszość, a także za przeszłość i w prezent perfekt godzą. Mimo że muszę zawierać kompromitujące kompromisy, wiem co robić, aby usunąć te mechanizmy, które, jak powiedziałem, robią wolsce kuku i mieszają jak głupek alkohole na imprezie. Tymi mechanizmami jesteśmy ja z bratem i jesteśmy z naszych osiągnięć durni. Jesteśmy za ochroną życia, słyszysz, Maria? I nie chcemy go stracić, więc się zmywamy. Kto nie jest przeciw nam, ten nie wie, co robi. Dziękuję za zabranie głosu. Nie klaszcie.